Was, dla praktyków, najważniejsze jest to, abyście sobie przeanalizowali i spojrzeli na to, co za chwilę pokażę. Diagnoza, rozpoznanie, badanie i kwalifikacja pacjenta pod to uzupełnienie. To jest bardzo ważny element, żeby rozpocząć swoją przygodę z licówkami porcelanowymi. Ta diagnoza pod uzupełnienia estetyczne polega na tym, że mamy badanie pacjenta. Patrząc na to, co się dzieje, jak wygląda ten pacjent, mamy od razu obraz, jakie są wskazania. Ewidentnie widać ząb przebarwiony, nieszczelne wypełnienie, super sytuacja do wykonania licówki porcelanowej. Tak naprawdę zabieg stomatologii estetycznej na dwóch wizytach. Bardzo dobra higiena, a problem, że ząb jest przebarwiony. Stomatologia nieinwazyjna, licówka porcelanowa. Ktoś mnie pytał, czy możemy sobie poradzić z tym zębem, ponieważ ten ząb jest mocno przebarwiony i licówka może nie przykryć tego obszaru. Otóż, proszę Państwa, dzisiaj technologia poszła tak do przodu, co Wam też pokażę na kolejnych slajdach, że ten element jest w żaden sposób nieistotny. Ważne jest, ażeby wypełnienie, które jest tutaj klasy trzeciej, było szczelne, żeby ono po prostu było szczelne i było integralną częścią całego zęba i potem położona licówka, która łączy się z zębem chemicznie. Kompozyt łączy się mechanicznie.